Szanowni Państwo, na konferencji, która miała miejsce trzynastego maja, prezes Najwyższej Izby Kontroli poinformował o złożeniu dwóch zawiadomień o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Tamte zawiadomienia dotyczyły podejrzenia popełnienia przestępstwa przez zarządy Poczty Polskiej oraz Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych. Po tej konferencji jeszcze wcześniej trwały intensywne prace nad ostatecznym stanowiskiem, które nadesłało Ministerstwo Aktywów Państwowych oraz Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. Najwyższa Izba Kontroli również oczekiwała także na stanowisko Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Te stanowisko nie zostało nam nadesłane. Chcąc zachować największe standardy obiektywizmu oraz rzetelności, weryfikowaliśmy przez nadesłane stanowiska. Ten proces się zakończył. Dlatego proszę pana prezesa o zabranie głosu nad, y, dotyczącej w przedmiocie dzisiejszej konferencji.
Serdecznie wszystkich Państwa witam. Szanowni Państwo, w związku z wynikami kontroli dotyczącej przygotowania i organizowania wyborów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wyznaczonych na dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku z wykorzystaniem głosowania korespondencyjnego chcę Państwa poinformować, że w dniu dzisiejszym Najwyższa Izba Kontroli, mając na uwadze wagę stwierdzonych nieprawidłowości w czasie przedmiotowej kontroli, kieruje do prokuratury zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego, szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów pana Michała Dworczyka, ministra Ministerstwa Aktywów Państwowych pana Jacka Sasina oraz ministra Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji pana Mariusza Kamińskiego. Dziękuję Państwu za uwagę.
Szanowni Państwo, pan prezes z uwagi na obowiązki musi opuścić siedzibę Najwyższej Izby Kontroli i udać się na posiedzenie Komisji Kontroli Państwowej. My zostajemy z panem dyrektorem do państwa dyspozycji. Chciałbym oddać głos panu dyrektorowi.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, jednym z efektów kontroli jest stwierdzenie, że kontrolowana jednostka, kontrolowany podmiot naruszył prawo. Jeżeli taka sytuacja nastąpi, wchodzi w grę artykuł sześćdziesiąt trzy ustęp jeden ustawy o Najwyższej Izbie Kontroli. Tekst tego, tego przepisu macie Państwo na slajdzie. Artykuł ten stanowi, że w razie uzasadnionego podejrzenia popełnienia przestępstwa lub wykroczenia Najwyższa Izba Kontroli zawiadamia organ powołany do ścigania przestępstw lub wykroczeń oraz informuje o tym kierownictwo jednostki kontrolowanej lub kierownictwo jednostki nadrzędnej i właściwy organ państwowy. Proszę Państwa, co z tego przepisu wynika?
Wynikają przede wszystkim dwie sprawy. Po pierwsze, Najwyższa Izba Kontroli w przypadku uzasadnionego podejrzenia popełnienia przestępstwa ma obowiązek, nie zaś prawo skierowania odpowiedniego zawiadomienia do organów ścigania. Trzeba też dodać, że artykuł trzysta cztery paragraf dwa Kodeksu Postępowania Karnego również nakazuje, aby wszystkie organy, które dowiedziały się, instytucje, organy, które dowiedziały się o popełnieniu przestępstwa, które jest ścigane z oskarżenia publicznego, również mają obowiązek niezwłocznego zawiadomienia odpowiednich organów ścigania i ten przepis dotyczy również Najwyższej Izby Kontroli. I nie ma znaczenia, proszę Państwa, czy uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa dotyczy najważniejszych funkcjonariuszy w naszym państwie, czy dotyczy pracowników, pracowników zwykłych, pracowników urzędu. Drugi bardzo ważny wniosek z tego przepisu płynący to jest to, że po pierwsze Najwyższa Izba Kontroli nie stwierdza, że rzeczywiście w tym przypadku czy w innym przypadku popełniono przestępstwo. Należy to do kompetencji innych organów, sądów, prokuratury. Najwyższa Izba Kontroli nie kieruje zawiadomienia tylko gdy ma podejrzenie popełnienia przestępstwa, bo to już jest za mało. Proszę zwrócić uwagę, że musimy mieć uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa. Co to znaczy? Że nie, że nam się wydaje, że ktoś popełni przestępstwo, ale musimy mieć dowody zebrane w toku kontroli, że rzeczywiście naszym zdaniem, zdaniem N I K-u, jest uzasadnienie, że ktoś przestępstwo takie popełnił. Teraz następny.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze. Szanowni Państwo, przechodząc do kwestii dotyczącej podstaw złożenia tego zawiadomienia, to Najwyższa Izba Kontroli stoi na stanowisku, że prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki, wydając dwie decyzje administracyjne, dokonał tego bez podstawy prawnej. De- decyzje te de facto powierzały przygotowanie wyborów, które miały odbyć się dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku, podmiotom do tego nieuprawnionym. W momencie wydania decyzji nie istniały żadne normy rangi ustawowej, które upoważniałyby prezesa Rady Ministrów do organizacji wyborów. Była to wyłączna kompetencja Państwowej Komisji Wyborczej. Poproszę kolejny slajd. Podobne uwagi dotyczą zawiadomienia o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Michała Dworczyka, który brał udział w procesie przygotowania i wydania decyzji premiera Mateusza Morawieckiego z dnia szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku.
Najwyższa Izba Kontroli podczas kontroli dotyczącej organizacji wyborów korespondencyjnych zwróciła szczególną uwagę na opinię Prokuratorii Generalnej Rzeczypospolitej Polskiej, które były w dyspozycji premiera Mateusza Morawieckiego w momencie jeszcze zanim te decyzje zostały wydane. Zarówno ta opinia oraz opinia Departamentu Prawnego Kancelarii Prezesa Rady Ministrów nie pozostawiały suchej nitki na projektach decyzji, które konsultowały. Obie opinie zwracały uwagę na brak związku pomiędzy przygotowaniem wyborów korespondencyjnych a celem w postaci ograniczenia rozwoju epidemii COVID dziewiętnaście. Szczególnie tutaj warto przytoczyć fragment opinii Departamentu Prawnego Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, który stwierdza, że działania zawarte we wniosku i mające być przedmiotem polecenia, to znaczy działania zmierzające do przeprowadzenia wyborów na prezydenta Rzeczypospolitej w dwa tysiące dwudziestym roku w trybie korespondencyjnym, w szczególności wskazane we wniosku przygotowanie struktury organizacyjnej, zapewnienie niezbędnej infrastruktury oraz pozyskanie koniecznych zasobów kadrowych, nie są działaniami związanymi bezpośrednio ze zwalczaniem i zapobieganiem COVID dziewiętnaście. Brak jest bowiem bezpośredniego związku przyczynowo-skutkowego pomiędzy organizacją głosowania korespondencyjnego a rzeczywistym ograniczeniem liczby zachorowań. Kolejny fragment tej samej opinii wskazuje na, stwierdza, że poważne zastrzeżenia budzi także treść wnioskowanego polecenia. Miałoby one, miało ono bowiem obejmować w szczególności przygotowanie struktury organizacyjnej, zapewnienie niezbędnej infrastruktury oraz pozyskanie koniecznych zasobów kadrowych niezbędnych do przeprowadzenia głosowania korespondencyjnego. Takie sformułowanie polecenia faktycznie przekazuje spółce Poczta Polska S A realizację zadania polegającego na organizacji wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Tymczasem w myśl ustawy Kodeks Wyborczy za przeprowadzenie wyborów odpowiedzialne są organy wyborcze stałe, czyli Państwowa Komisja Wyborcza, komisarze wyborczy oraz powołane ad hoc komisje wyborcze poszczególnych szczebli. Tak jak już Państwu zaznaczałem, jednym z elementów analizowanych przez Najwyższą Izbę Kontroli przez ostatnie dni było stanowisko Ministerstwa Aktywów Państwowych, które zostało nadesłane do Izby tuż przed konferencją z trzynastego maja. W nim możemy przeczytać, że istniały poważne wątpliwości prawne co do możliwości zawarcia umowy oraz jej ewentualnego zakresu, gdyż nie obowiązywały wówczas, wówczas jeszcze żadne przepisy prawa powszechnie obowiązującego przyznające ministrowi aktywów państwowych kompetencje w zakresie organizowania czy finansowania wyborów. Warto zwrócić uwagę na to, że to jest stanowisko Ministerstwa Aktywów Państwowych w odpowiedzi na zarzut Najwyższej Izby Kontroli, sformułowanie wniosków w informacjach o wynikach kontroli, jakoby minister aktywów państwowych nie dopełnił obowiązku wynikającego z decyzji, którą wydał pan premier.
Przechodząc w temacie zawiadomienia dotyczącego podejrzenia popełnienia przestępstwa przez ministra Jacka Sasina oraz Mariusza Kamińskiego, zawiadomienia dotyczą niedopełnienia obowiązków wynikających z decyzji wydanych przez pana premiera. Decyzja, chociaż była, była wydana bez podstawy prawnej, to jednak zaistniała w obrocie prawnym. Podmioty, do których skierowana, była skierowana, nie skorzystały z prawa zaskarżenia tej decyzji, a w związku z czym były zobowiązane do jej wykonania. W przypadku panów ministrów byli oni zobowiązani do zawarcia stosownych umów z Pocztą Polską S A oraz Polską Wytwórnią Papierów Wartościowych S A. Mimo to nie, nie wykonali ciążących na nich obowiązków. Szanowni Państwo, przez ostatni czas od ogłoszenia informacji o wynikach kontroli możemy obserwować argumenty z jednej strony, że pan, pan premier miał uprawnienie do wydania takowej decyzji. Natomiast to, co zupełnie przemknęło i to, co było niezauważone podczas dyskusji publicznej na ten temat, to fakt, że skoro pan premier, czy ktoś, kto posługuje się argumentem, że pan premier mógł wydać taką decyzję, istniały podstawy prawne, pomijany jest fakt, że te decyzje zostały niewykonane przez jego ministrów, a w związku z tym nie wypełnili ciążących na nich obowiązków. Uprzedzając Państwa pytania czy wątpliwości, Najwyższa Izba Kontroli pragnie podkreślić, że czymś innym jest wydanie decyzji, która byłaby pozbawiona podstawy prawnej, a czymś innym jej wykonanie. Należy pamiętać, że do czasu wydania przez sąd, czyli tutaj już sprawa jest na etapie Naczelnego Sądu Administracyjnego, przez, bez, przed wydaniem stosownego orzeczenia, decyzja jest obowiązującym źródłem obowiązków dla podmiotów wskazanych w tej decyzji. W decyzji przemilczano rolę ministra aktywów państwowych oraz ministra spraw wewnętrznych i administracji, bo ponieważ skoro decyzje są nadal obowiązujące, to powstaje pytanie, dlaczego ci ministrowie nie wykonali tych decyzji. W dyskusji na temat, poproszę kolejny slajd, w dyskusji na temat stanowiska informacji o wynikach kontroli pojawił się zarzut, że Najwyższa Izba Kontroli zupełnie zignorowała intencje, czyli kwestię, dlaczego pewne czynności były podejmowane przez premiera. I jednym z takich argumentów było właśnie zagrożenie wystąpienia kryzysu konstytucyjnego, który polegałby na tym, że nie, wybory by się nie odbyły, natomiast kadencja urzędującego prezydenta ubiegła, dobiegłaby końca. I tutaj z pomocą już przyszła, przyszła opinia prawna Departamentu Prawnego Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, która została udostępniona, która była w dyspozycji zarówno premiera, jak i szefa kancelarii, która wskazywała na możliwe rozwiązania tego kryzysu. Jednym z, znaczy wskazano możliwe potencjalne zmiany w konstytucji, które wprowadzałyby zapisy stwierdzające, że wprowadzenie stanu epidemii również skutkuje przesunięciem terminu wyborów. Również możliwe było wprowadzenie zmiany konstytucji w postaci przedłużenia kadencji prezydenta do czasu przejęcia urzędu przez nowo wybranego prezydenta. Wreszcie pojawił się też również pomysł, że to marszałek Sejmu będzie pełniła obowiązki prezydenta po upływie kadencji prezydenta w sytuacji, w której by nie doszło do wyborów. Ale jest jeden element, którym bardzo jakby też był na ostatnim miejscu wymieniony, ale też mógł być zastosowany w sprawie. Chodziło o wprowadzenie stanu klęski żywiołowej albo stanu wyjątkowego na całym terytorium Polski lub wskazanym obszarze. I tutaj w opinii możemy przeczytać, że obszar ten to byłby ten obszar największym zagrożeniem, z największym zagrożeniem kowidem. I szanowni Państwo, na samo zakończenie chcielibyśmy Państwu pokazać, to są zdjęcia pakietów wyborczych, które znajdowały się w magazynach Poczty Polskiej. Zgodnie z ustaleniami tylko do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego roku koszty magazynowania tych pakietów wyborczych wyniosły niemalże trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Najwyższa Izba Kontroli nie dysponuje informacjami na temat tego, jak obecnie kształtują się te koszty i można zakładać, że oczywiście większe.
Ale tak na
Szanowni Państwo, i to jest wszystko w temacie.
Ja się jeszcze, jeszcze, tak jeszcze, jeszcze, proszę Państwa, bo pan rzecznik przedstawił Państwu ten materiał dowodowy, ale chciałbym powiedzieć bardzo istotną sprawę, jak ten materiał dowodowy był zdobywany.
Tak, pan dyrektor? Bardzo proszę.
Otóż, proszę Państwa, chciałbym wyraźnie podkreślić, że kontrola przygotowania wyborów powszechnych na prezydenta była kontrolą koordynowaną, co oznacza, że była kontrolą bardzo szeroką. W niej brały udział cztery departamenty, całe departamenty. Każdy z tych departamentów kontrolował inną instytucję. Inną instytucję, na przykład K P R M, kontrolował Departament Administ- Administracji Publicznej, M S W I A Departament Bezpieczeństwa i Porządku, Pocztę Polską, Departament Infrastruktury. Wszystko to działo się przy udziale naszego Departamentu Prawnego, który rozstrzygał różnego rodzaju sprawy prawne. I proszę Państwa, jak ten materiał dowodowy był gromadzony i dlaczego akurat doszliśmy do przekonania, że w tych wszystkich instytucjach, które kontrolowaliśmy, no jest uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa. Żeby to stwierdzić, kontrolerzy z tych departamentów, z każdego z tych departamentów w kontrolowanej instytucji musieli znaleźć odpowiedni materiał dowodowy. Samo się to nie, nie wzięło. Ten materiał dowodowy był analizowany w poszczególnym departamencie.
przez doradców prawnych kierownictwo departamentu. Gdy powstała jakaś ocena, że rzeczywiście możemy mieć do czynienia z uzasadnionym popełnieniem przestępstwa, naszą, na, nasze stanowisko, naszą opinię jeszcze przekazywaliśmy do kolejnej opinii, żeby mieć pewność, do opinii Departamentu Prawnego, który wypowiadał się, czy nasze uzasadnione podejrzenie ma pokrycie w materiale dowodowym, czy też, czy też nie. A więc na te zawiadomienia, które zostały wysłane dzisiaj do prokuratury i wcześniej do, w stosunku do P W P W i Poczty Polskiej, pracowało wiele osób. I tak już na zakończenie, proszę Państwa, chciałbym zwrócić uwagę na dwie, dwie sprawy, które są bardzo ważne, jeśli chodzi o te wybory. Otóż na poprzedniej konferencji przedstawiałem Państwu, jakie cele były tej kontroli. Wśród tych celów kontroli nie było absolutnie podważenie konieczności przeprowadzenia wyborów prezydenckich w terminie konstytucyjnym. My nie oceniliśmy, czy marszałek Sejmu, zarządzając wybory na dziesiątego maja, postąpiła słusznie czy nie. Ano dlatego, że w naszych kryteriach oceny nie ma takiego elementu jak, jak, jak słuszność. My możemy kontrolować z punktu widzenia legalności, celowości, rzetelności, gospodarności, ale nie słuszności. Dlatego też nie ocenialiśmy w, w naj, naj, najmniejszym stopniu tego, czy wybory powinny się odbyć, czy nie. Nawet uważaliśmy, że takie wybory powinny się odbyć. I druga sprawa, bardzo istotna. Nieraz zarzuca się nam przy tej kontroli, że szczególnie nie, nie, niektóre mass media, ale politycy, że, że w tej kontroli my kontrolowaliśmy, ale nie braliśmy pod uwagę, jaka wtedy sytuacja panowała. Jaka trudna sytuacja covidowa panowała. No nie, proszę Państwa, my zdawaliśmy sobie z tego sprawę, ale nie wychodziliśmy z założenia, że niezależnie, czy jakaś jest sytuacja wyjątkowa, czy nie, jednak obowiązuje zasada praworządności. Zasada wynikająca z artykułu siódmego Konstytucji, że każdy organ musi działać na podstawie i w granicach prawa, niezależnie od sytuacji. Proszę Państwa, no nie może być tak, ta, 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 taka sytuacja, która też jest, jest nieraz podnoszona, taka, taka kwestia, która jest nieraz podnoszona, że no przecież realizowano pewne, pewne obowiązki, szczególnie premier realizował pewne obowiązki wynikające z Konstytucji. No abstrahując nawet, że w Konstytucji premier expressis verbis nie jest, czyli, czyli bez, tak bezpośrednio nie jest wymieniany jako ten, który bierze udział w realizacji wyborów prezydenckich, bo w Konstytucji wymieniona jest tylko, tylko, wymieniony jest tylko marszałek Sejmu, który zarządza wybory na prezydenta.
I Sąd Najwyższy, który stwierdza ważność wyborów prezydenckich. Abstrahując, że tam tego, tego, tego premiera nie ma, ale nawet, nawet gdyby ktoś z przepisów konstytucji wywodził jakieś wnioski, że prezes Rady Ministrów ma obowiązki konstytucyjne związane z wyborami, to też nie można doprowadzić do sytuacji, że jedna norma prawna dotycząca wyborów wyłącza albo narusza drugą normę prawną, która dotyczy praworządności funkcjonowania wszystkich organów. Czyli jeżeli się stosuje jedną normę, to nie powinno się powodować, żeby naruszyć inną normę konstytucji. To jest podstawowa zasada prawna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie dyrektorze. Szanowni państwo, uściślając, zawiadomienia zostaną wysłane po konferencji. Panie redaktorze, dzisiaj spotykamy się w formule briefingu. Jesteśmy do państwa dyspozycji po spotkaniu. Bardzo dziękuję państwu.